Czy ktoś kiedyś sprawił, że poczułeś się winny, chociaż to ty byłeś ofiarą? To nie twoja wyobraźnia, to wyrachowana taktyka. Nazywa się DARVO. To akronim od trzech kroków, które manipulatorzy stosują, by zmiażdżyć twoją pewność siebie i odwrócić atak przeciwko tobie. Krok pierwszy. D jak deny, czyli zaprzeczenie. Manipulator kategorycznie zaprzeczy temu, co zrobił. Usłyszysz, to się nigdy nie wydarzyło, przesadzasz. Krok drugi. A jak atak, czyli atak. Gdy trzymasz się faktów, on porzuca obronę i zaczyna atakować ciebie. Podważy twoją poczytalność, pamięć i motywy. Krok trzeci, najgorszy. RVO jak Reverse Victim and Offender, czyli odwrócenie ról. Nagle to on staje się rzekomą ofiarą twoich bezpodstawnych oskarżeń, a ty stajesz się katem. Gdy rozpoznasz ten schemat, zaprzeczenie, atak, odwrócenie ról, wiesz, że to pułapka. To nie jest normalna kłótnia. To psychologiczna wojna. Nie daj się w to wciągnąć. Zrozumienie tej taktyki to twoja tarcza. Obserwuj po więcej.